Zaczynaj.
Szanowni Państwo, Panie redaktorze, tak jak powiedziałem podczas otwarcia biura, że co miesiąc będę miał dyżur w Świnoujściu, bo biura mam na południu w Barlinku, na północy w Świnoujściu. Chodzi o mój teren wyborczy w Stargardzie i w Gryfinie i to, co powiedziałem, chcę realizować dla dobra moich wyborców, mieszkańców Świnoujścia, bo tak jak w Stargardzie miałem znakomity wynik, to drugi wynik miałem w Świnoujściu i przez szacunek dla moich wyborców chcę być do dyspozycji co najmniej raz w miesiącu. I ewentualnie oczekuję od osób, które na dyżur się umówiły, konstruktywnej rozmowy, współpracy, zarówno z osobami, mieszkańcami, moimi wyborcami, ale także z panią poseł, która reprezentuje w polskim parlamencie, z panią poseł Żmudą Trzebiatowską, a także z bardzo zaangażowanymi w żywotne sprawy młodymi demokratami.
Często młodzi ludzie.
Szybciej coś zrealizują niż pomyślą, jakie mogą być efekty. I uważam, że powinniśmy wszystko robić, żeby wykorzystać ich potencjał, ale nie pozwolić też im na pewne nierozważne ruchy.
Czy może ja się odniosę do pańskiego pytania, panie redaktorze? Ja nazywam się Maciej Grabowicz, jestem przewodniczącym regionu zachodniopomorskiego Stowarzyszenia Młodzi Demokraci i w pierwszej kolejności jakby chciałem podziękować bardzo serdecznie przede wszystkim pani poseł Ewie Żmudzie-Trzebiatowskiej i panu senatorowi Preissowi za to, że wspólnie mogliśmy tutaj się spotkać i jakby zaprezentować, że my, Platforma i Młodzi Demokraci, to i zarówno w skali Świnoujścia, czyli w skali tego najmniejszego lokalnego samorządu i miasta, jak i w skali wszystkich innych powiatów, czy w skali województwa. Jesteśmy jakby taką jedną silną, wielką rodziną i potrafimy mówić jednym głosem, a jakby w Świnoujściu mamy pewien problem, który może nie wynika z jakiejś niechęci młodych demokratów do Platformy, czy też młodych demokratów do pani poseł. Jakby mamy tutaj przewodniczącego Młodych Demokratów, Janka Borowskiego, którego wszyscy znamy, który miał wiele doskonałych akcji związanych ze Świnoujściem, ale jakby ta ostatnia jego wystąpienie było takim trochę w moim mniemaniu zagalopowaniem się, bo jakby my jesteśmy na tyle dobrze skomunikowanymi formacjami Zarówno Młodzi Demokraci, jak i Platforma, że tego typu stanowiska czy też rozważania na temat spraw gigantycznie ważnych dla Świnoujścia, jak przeprawa promowa, uważam, że powinniśmy pierw jakby uzgadniać wewnętrznie, bo jakby jest kilka pól do tego, choćby zarządy powiatu, choćby spotkania kół lokalnych, które w Świnoujściu bardzo dobrze funkcjonują. Jakby to jest doskonałe miejsce do tego, aby Janek ze swoim całym zapleczem Młodych Demokratów konfrontował te poglądy z Platformą i jakby ustanawiał jedno spójne stanowisko. I niedobrze się dzieje, kiedy z naszego jednego wspólnego środowiska wychodzą dwa kontakty. Także ja jakby z tego miejsca mogę przeprosić za Młodych Demokratów. Nie wynikało to, broń Panie Boże, z jakich złych intencji, chęci budowania konfliktu, tylko to po prostu wynikało z czystego niedoświadczenia. Jakby Janek nie jest ani samorządowcem, ani posłem, nie ma takiego bycia na co dzień z mediami, z kamerami, z podejmowaniem ważnych decyzji i po prostu uznał w tamtym momencie, że takie coś przysłuży się miastu, przysłuży się wewnętrznemu dialogowi, aczkolwiek tak się nie stało. I mleko się rozlało, trzeba powycierać. Jakby ja jestem tutaj po to, żeby pokazać, że my dobrze funkcjonujemy, dobrze współpracujemy, jakby takie sytuacje nie będą miały więcej miejsca, jakby nasza obecność wspólna pana senatora, pani poseł i moja pokazuje tylko to, że potrafimy rozmawiać, jakby coś tam się stało. Nie należy z takiego zdarzenia czerpać jakiejś pożywki, bo to myślę, że w Świnoujściu jest wiele więcej problemów, którymi państwo mogliby się zajmować, chociażby niepotrzebne zachowania radnych SLD, którzy w sposób wulgarny wręcz czasami się odnoszą do swoich konkurentów, schronisko dla zwierząt, które mam wrażenie, że niedługo będzie leciało na pasku TVN-u, bo takie tam są problemy i z wyborem dyrektora, i z tymi zwierzętami co chwila. Także są naprawdę inne, ciekawsze rzeczy do mówienia. A jeżeli chodzi jeszcze o takie pokazanie naszej dobrej współpracy, to myślę, że w dość niedługim czasie ogłosimy wspólnie również z panią poseł i z panem senatorem taki projekt, którym będziemy chcieli zainteresować prezydenta Świnoujścia. Jakby chcemy zebrać podpisy pod taką społeczną uchwałą. Tutaj z całą jakby, że tak powiem, pomocą pani poseł przede wszystkim, jako że jest tutaj na co dzień, i pana senatora, który jest tutaj raz na jakiś czas, bo chcemy stworzyć w Świnoujściu taki młodzieżowy inkubator przedsiębiorczości, który będzie zrzeszał i pomagał przedsiębiorcom, ludziom wykształconym po studiach prowadzić tutaj działalność gospodarczą, prowadzić biznes. Chcemy, aby w tym projekcie były zawarte takie pewne punkty, które będą w pewnym stopniu, jeszcze liczbowo nie mamy tego doszacowanego, wspierały takich przedsiębiorców przez na przykład pierwsze 2-3 lata, aby stwarzać im takie sprzyjające środowisko do osiedlania się w Świnoujściu, które dzisiaj nie ma jakby bogatej oferty dla młodych ludzi.
O konsekwencjach pana Borowskiego.
W Młodych Demokratach, ponieważ z tego co wiem, stanowisko, które wygłaszał, nie było stanowiskiem Młodych Demokratów, bo jakby nie jest on osobą upoważnioną w skali regionu. Było to stanowisko wygłaszanym jako jeszcze wtedy pełniący obowiązki jednego z kół, więc czy koło wyciągnie konsekwencje, czy powiat, ja będę namawiał wszystkich serdecznie, żeby nie było konsekwencji, jakby Janek myślę, że zostanie rozliczony jakby w wewnętrznym gronie.
Pan Borowski doskonale sobie zdawał z tego sprawę, co robi, jest człowiekiem dorosłym i to, że wystąpił tutaj, miał tutaj takie wystąpienie, z nikim tego nie uzgadniał. Z nikim tego nie uzgadniał. To, co przedstawił, to są zarzuty takie, z którymi występuje wobec radnych, wobec mnie, wobec parlamentarzystów zachodniopomorskich prezydent Żmurkiewicz. Pod tym się podpisał również pan Janek Borowski. To, co powiedział tutaj na tym briefingu, to były kłamstwa i potwarz i po prostu nie może być mojej zgody na to, ponieważ przede wszystkim chodzi o to, że miasto potrzebuje przyjaciół, a w ten sposób ich nie zdobywamy, atakując ludzi, którzy podejmują decyzje, którzy w Warszawie podejmują decyzje.
Pan poseł czeka cierpliwie.
Pan ma pytanie.
Cały czas odnoszę wrażenie, że w tym momencie młodzi demokraci poczuli się odsunięci i szukali pomocy gdzie indziej. I przy pomocy pana senatora Preissa próbowali to załatwić.
Ale oni się spotykali w biurze.
No dobrze, ale proszę powiedzieć, okej, w biurze się spotykali, pani troszeczkę utrudniła w tym momencie spotykanie.
Oni się spotykali.
Takie cały czas odnoszę wrażenie.
W jaki sposób?
To, że nie mogli tam się spotykać, kiedy chcą.
No ale to jest jedno.
Abstrahując od tego, pani mówi, że radni nie narzekają, mogą się tam dalej spotykać, ale radni mają diety, które mogą poświęcić na przykład na wynajęcie sobie biura. Z czego mają młodzi demokraci utrzymać sobie biuro ewentualnie?
Ale ja tego od nich nie oczekuję. Nigdy nie było takiej sytuacji, żeby młodzi demokraci zwrócili się o udostępnienie im biura i spotkali się z odmową. Nigdy. Chcieli się spotkać, się spotykali.
Koła Platformy również. Nigdy nie spotkał się nikt z odmową spotkania się w biurze poselskim. I to stwierdzam z całą stanowczością.
To my powinniśmy te rzeczy usiąść i w biurze wspólne. Na przykład jest to w Stargardzie o tyle łatwo, bo jest to, powtarzam, biuro senatora, pani poseł i Młodych Demokratów i wspólnie możemy się zebrać, spotkać i wspólną wizję i wspólne stanowisko ustalić.
Ja tylko jeszcze a propos biura dodam, że nie warto już o tym problemie biura mówić, bo w Świnoujściu ten problem tego biura się rozwiązał.
Dziękuję na razie.
Oczywiście mówię o biurze dla młodych demokratów. Już chyba myślę, że na jakiś dłuższy czas mam biuro pana senatora. Jest tam nam tu bardzo dobrze. Mamy jakby dostęp, korzystamy kiedy chcemy, mamy pełne wsparcie, więc to, czy mam biuro pani poseł, czy pana senatora, tak naprawdę zewnętrznie jest totalnie rzeczą wtórną. Mamy tutaj dostęp do jakby siedziby, do telefonu, do wszystkiego, czego potrzebujemy i ten temat chyba warto zamknąć, bo to bez sensu tak no, można i mówić, i mówić o tym, dlaczego nie tu, a dlaczego nie tam, bo klucze, bo komputery. Mamy biuro tutaj i chyba koniec, kropka, tak? Jest nam tu dobrze, jeżeli młodzi demokraci chcą organizować happeningi, eventy, robimy to tutaj. Tyle, jest nam tu fajnie i dobrze i dziękuję panu senatorowi za to, że nas ugościł i to jest chyba warte podkreślenia, że nas tu gości, tak? I ten temat myślę, że warto biura zamknąć, no bo są chyba ważniejsze rzeczy w Świnoujściu niż to, gdzie raz na jakiś czas spotykają się młodzi demokraci.
Ja może jeszcze chciałabym podkreślić, że Młody Demokrata Czerniaki Rada jest moim asystentem.
Jeszcze Ja sama pani powiedziała.
To jest demokracja, ale jeżeli chodzi o demokrację, rozmawiamy wewnątrz. Demokracja jest wtedy, kiedy ktoś wstępuje do partii, ma jakieś, to muszą być wspólne cele, wspólne działania, wiemy, do czego dążymy i rozmawiamy wewnątrz.
Mhm.
Ale jeżeli ktoś, nie rozmawiając wewnątrz, nie zgłaszając swoich racjonalnych wątpliwości, staje od razu przed kamerami, to to nie jest demokracja. To są działania szkodliwe. Uważam, że w tej sytuacji to były działania szkodliwe zarówno dla miasta, jak i dla Platformy. Oczywiście na pewno zadowolony jest prezydent Żmurkiewicz, pan Sójka i SLD Świnoujskie.
Widzę tu pewną nieścisłość, ponieważ pani napisała list otwarty po wystąpieniu pana Borowskiego, gdzie praktycznie postawiła go pod publicznym pręgierzem. Czy to jest demokracja w takim właśnie wydaniu?
Przepraszam, a co zrobił pan Borowski?
No, czyli użyła pani dokładnie tych samych metod. Czy to jest usprawiedliwione?
Nie, ja wytłumaczyłam, jakie panują zasady w organizacji, która zrzesza ludzi, w organizacji politycznej.
I dlaczego pan Borowski się w to nie wpisuje? Nie jest to pierwszy z nim problem. On może mieć inne zapatrywania. Platforma Obywatelska nie jest jedyną partią, w której może działać i jeżeli wśród innych ludzi czuje się lepiej, to ja nie widzę żadnego problemu. A to, że pan Borowski rozumie, co on zrobił, to akurat nie jest prawda. To doskonale o tym wiemy.
Znaczy, jeszcze tylko chciałbym dodać, że pan Borowski jest młody, pewnie jakiś błąd popełnił i tutaj jakby jeszcze raz będę namawiał, tak jak mówiłem wcześniej, panią poseł do tego, o ile pani poseł ma jakieś przesłanki do tego, żeby sąd partyjny koleżeński zawiadomić, to mam głęboką nadzieję, że ten sąd nie będzie tak radykalny i nie będzie usuwał Janka z listy, który przecież trzeba pamiętać, że był naszym kandydatem na posła, zdobył ilość głosów, był wartością dodatnią i mam nadzieję, że taką karą, którą jakby jakąś karę musi ponieść, niewątpliwie zrobił źle. Myślę, że taką karą adekwatną do tego zachowania będzie jakaś nagana, upomnienie, rozmowa z szefem regionu, większa taka pryncypialność w kontaktach z panią poseł i myślę, że to wystarczy. Naprawdę szkoda by było tracić tak dobrego człowieka, który tyle dla tego Świnoujścia robi, aczkolwiek trzeba też zrozumieć rozżalenie pani poseł, który jakby każdy z nas znalazłby się w podobnej sytuacji, pewnie miałby Jankowi trochę za złe, tak, że nie przyszedł, nie przedyskutował tego osobiście. Przecież są do tego jest i czas, i miejsce, tylko od razu zrobił konferencję prasową i to jest błąd, za to przepraszamy, przede wszystkim ja w imieniu Młodych Demokratów, ale jakby będę jeszcze raz namawiał panią poseł do tego, żeby nie robić tych radykalnych kroków, bo Janek też uważam, że ma swój rozum i wie, że zrobił nie do końca dobrze i uważam, że to się nie powtórzy więcej, tak? Bo jakby on też rozumie grę w zespole, czego dokładnym dowodem były wybory parlamentarne, gdzie nie miał, umówmy się, za wielkich szans, aczkolwiek te parę głosów, ten swój kamyczek do tego całego sukcesu Platformy dołożył i chociażby warto o tym pamiętać, że to jest jakby to, że pani poseł jest posłanką, jest moim zdaniem między innymi dzięki temu, że tacy ludzie jak Janek, jak wszyscy inni uczestnicy list Platformy pracowali. Ci, którzy zdobyli 20 głosów, ci, którzy 300, 400, 500, to gdzieś zbudowało tą siłę Platformy, dlatego będę wszystkich namawiał, żeby ta siła była zachowana z większym rozsądkiem w przyszłości.
Poseł, jeżeli szef naszej partii miałby w ten sposób postępować, to no przecież nie będziemy...
Ja przepraszam, panie senatorze, proszę, ale proszę nie zwracać się w tym momencie do mnie, tylko do mediów.
Ale czy ja mogę?
Jeżeli chce pan ze mną na ten temat podyskutować, to możemy poza kamerami.
Dziękuję, panie poseł. Rzeczywiście czuję się wyróżniony, że znajdzie pani dla mnie czas.
Ja tutaj chciałbym zabrać głos jako przewodniczący Koła na Wyspie. Chciałbym tylko powiedzieć, że Świnoujskiej Platformie jest dobrze i będzie jeszcze lepiej, więc opcje polityczne nam przeciwne niech się po prostu zaczną liczyć z nami mocno. Dziękuję.
Bo jak zbudujemy tunel, to wjedziemy tym tunelem do Rady Miasta już. Rządząc.
Najpierw stocznię uratujmy, dobrze?
Stocznia nie była do ratowania.
Nie była? Nie jest do uratowania?
Wszystkie stocznie w Europie upadły. Więc dlaczego i ta również nie była do ratowania?
Panie Maćku, nie, proszę tak nie bagatelizować ważnego tematu w ten sposób na pewno, to tak nie wolno.
Jeżeli chodzi o stocznię, to panie przewodniczący, by podejmować takie działania, żeby siedziba tej stoczni była w Świnoujściu, czyli stworzyć przyjazny klimat, jakiś taki, żeby zachęcić ludzi, którzy o tym decydują, żeby tą siedzibę posadowili w Świnoujściu, ponieważ to jest również korzyść dla budżetu miasta, bo tam, gdzie siedziba, tam się odprowadza podatki. Mamy biurowiec, ale bardzo nieprzyjazną atmosferę. Szczecin nie ma biurowca, ale wokół tego atmosfera jest bardziej przyjazna i we wszystkich rozmowach, jakie prowadzę, a są takie, z prezesem Agencji Rozwoju Przemysłu, nie została jeszcze podjęta taka decyzja, ale skłaniają się ku Szczecinowi, chociażby z uwagi na to, że tam ten klimat jest, że tak powiem, bardziej, nie dają tak z sobą manipulować. Powinniśmy się zastanowić, komu jest nie na rękę konsolidacja tych stoczni i po prostu tak robić, żebyśmy jak najlepiej na tym wyszli.
Mam nadzieję, że będę miał jeszcze możliwość z panią porozmawiania. Właśnie po to przyszedłem, a tutaj wśród kamer to nie chciałbym, bo za bardzo jestem zdenerwowany. <laughs> Jakby była też takie.
Jeżeli chodzi o pieniądze, o środki na przeprawę promową. Rzeczywiście w grudniu, i to chyba tutaj w obecności pana redaktora, poprosiłam pana prezydenta Żmurkiewicza po rozmowie z ministrem Nowakiem, żeby prezydent Żmurkiewicz złożył wniosek o zwiększone dofinansowanie jeszcze w grudniu, gdzie można było, gdzie ta kwota rezerwy subwencji ogólnej, można było tam jeszcze coś może trochę przy tym majstrować. Prezydent Żmurkiewicz złożył w grudniu 31. I w związku z tym, że kwota pozostała na niezmienionym poziomie od 2011 roku, to jest 335 milionów. To są pieniądze na inwestycje drogowe w gminach, powiatach, to są drogi również krajowe w takim mieście na prawach powiatu jak nasza, drogi wojewódzkie. Mamy 2,5 tysiąca gmin. Rezerwa subwencji jest 335 milionów. Świnoujście ma z tej rezerwy 22 miliony, czyli około 7%.
Owszem, chcielibyśmy więcej, ale nie możemy, musimy się po prostu jakoś liczyć z tym, że nie tylko Świnoujście jest w Polsce, chociaż ostatnio podczas rozmowy, to już tu nawet pan senator słyszał, pan premier powiedział, że Polska zaczyna się w Świnoujściu. I właśnie dlatego mówię, że musimy zdobywać przyjaciół dla Świnoujścia.
Po to tu przyjechałem.
Tak, zdobywać przyjaciół dla Świnoujścia, nie atakować premiera, rządu w jakiś taki zupełnie nieracjonalny sposób, bo krytyka, no ponoć krytyka przydaje się.
Dwa pytania, jeżeli już przy tym jesteśmy.
Tak?
Dlaczego akurat w zeszłym roku tak naprawdę ten szybszy termin złożenia prośby o zwiększenie dotacji miałby coś zmienić, skoro w poprzednich latach składany był w terminie późniejszym? Dlaczego akurat w tym roku miałoby to coś zmienić?
Owszem, był składany w terminie, był chyba składany w styczniu i w 2008 roku to rząd Platformy zwiększył te środki z rezerwy subwencji ogólnej na promy w Świnoujściu. Wcześniej wiele lat była to kwota 19 milionów. I rząd Platformy 5 lat temu zwiększył. Wiadomo, chcemy więcej pieniędzy. Tylko że również tutaj miałabym pewne zastrzeżenia, jeżeli chodzi o gospodarkę tymi środkami.
Jeszcze jeden prom wyremontowany, ta jego jednostka napędowa by została wymieniona, by palił dużo mniej paliwa.
Musimy tam, gdzie nie ma wystarczająco pieniędzy, musimy myśleć, jak te pieniądze zaoszczędzić.